Weronika Jaworska, witam i zapraszam na wtorkowe wydanie Informacji Telewizji Gorzów. O S P w Janczewie już zaciera ręce ze szczęścia. W kwietniu rozpoczęto budowę nowej siedziby dla strażaków, którzy do tej pory gnieździli się w niedostosowanym budynku z początku dwudziestego wieku. Nowa remiza dla druhów z Janczewa ma powstać w ciągu kilku najbliższych miesięcy.
Ruszyła budowa jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Janczewie. Jest to, będzie to budynek remizy z trzema stanowiskami garażowymi i z pomieszczeniem socjalnym, z salą szkoleniową dla druhów z jednostki w Janczewie. No, przede wszystkim wchodzimy w dwudziesty pierwszy wiek. Z tym budynkiem będzie przede wszystkim zachowane bezpieczeństwo strażaków po działaniach, czyli mamy tutaj na myśli zachowanie czystości, odpowiednie wydzielenie stref brudnych i czystych, co jest w pożarnictwie w dwudziestym pierwszym wieku bardzo ważnym znaczeniem, ponieważ jesteśmy podczas działań narażeni na różne czynniki kancerogenne, rakotwórcze, a pozwoli nam to przede wszystkim zachować odpowiednie właśnie wydzielenie tych stref i zachowanie bezpieczeństwa po działaniach, ale również będzie tam miejsce do przeprowadzania różnych szkoleń, ćwiczeń, będzie odpowiednie stanowisko warsztatowe również do konserwacji sprzętów. No i też biuro, w którym będzie można prowadzić całą administrację jednostki. Wiele lat czekaliśmy na ten moment, kiedy ruszy budowa remizy. Zważając na to, że budynek, w którym obecnie funkcjonujemy, jest z czasów przedwojennych, a teraz, kiedy powstał już projekt i zostało uzna-, przy-, przyznane dofinansowanie, ten budynek otwiera nam nowe możliwości i kiedy dowiedzieliśmy się, że uzyskał ten projekt dofinansowanie i wszystko jest już na dobrej drodze, żeby budynek powstał, radość w nas była niewyobrażalna. Cieszyliśmy się dosłownie jak małe dzieci, tak można powiedzieć, ponieważ Pierwszym, pierwszą taką naszą radością dla strażaków było w dwa tysiące siedemnastym roku otrzymanie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego, fabrycznie nowego. A teraz przyszedł następny etap. To jest no, rzecz, którą będziemy pamiętali do końca życia i, i, i moment, kiedy będziemy już mogli uroczyście przeprowadzić się z budynku do budynku, no to będzie również niesa-, będą to również niesamowite emocje.
W pierwszym liceum ogólnokształcącym w Gorzowie odbył się turniej historyczny pod nazwą Nie gniewaj się na mnie Polsko, jak dziś rozumieć patriotyzm. W konkursie wzięli udział uczniowie szkół podstawowych, a całemu wydarzeniu patronowała Ewa Rawa, lubuska kuratorka oświaty.
Dzisiaj często mówimy, a ta przeszłość, i my uznaliśmy, to znaczy ja i moi koledzy historycy, że chcielibyśmy, żeby młodzież ciągle o tej przeszłości pamiętała. Ale czas pędzi nieubłaganie, więc zaproponowaliśmy im coś innego. Może nie tak bardzo, ale jest to turniej, a nie taki typowy egzamin. To znaczy mają się też bawić, mają zobaczyć, jaka Polska jest piękna i cieszyć się, że żyją właśnie w tym miejscu. Zadania są bardzo zróżnicowane, generalnie aktywizujące, to znaczy tak, żeby oni mogli troszeczkę pomyśleć, czasami nawet coś trafić, ale wykaza- wykazać się taką wszechstronną wiedzą, że znają polskie obrazy, piękne miejsca w Polsce, najważniejsze postaci i, i potrafią się tym wszystkim bawić.
Uczniów mamy dużo i do szkoły, do szkół w naszym województwie, zresztą w całej Polsce wybiera się duża liczba uczniów. W przyszłym roku będzie gorzej. I taka możliwość zapoznania ze szkołą, zaprezentowania szkoły, ale z drugiej strony też bardzo ważne, że akurat konkurs o takiej tematyce. Zbliżają się święta. Myślę, że patriotyzmu powinniśmy uczniów uczyć od najmłodszych lat, czy dzieci uczyć od najmłodszych lat, ale też taka ciekawa inicjatywa, bo jak rozumieć dzisiaj, jak młodzież współcześnie rozumie pojęcie patriotyzmu, co to znaczy być patriotą dzisiaj. Też jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało.
Interesuję się historią w sumie od zawsze. No i jest to możliwość przetestowania swojej wiedzy.
Na pewno się spodziewam drugiej wojny światowej.
Książkowa czy, czy encyklopedyczna definicja patriotyzmu jako miłości do ojczyzny i zaangażowania w sprawy, w sprawy narodu to jest niezmienne, uniwersalne i ponadczasowe, natomiast rozumienie tego przez młodych ludzi zmienia się e, z czasem e, i jest na pewno sprawą indywidualną. Jeżeli dzisiaj e, rozmawia się z, z młodzieżą, bo przecież te zagadnienia są wplecione w podstawy programowe bardzo wielu, e, wielu przedmiotów, to, to mówi się ta, o takim e, poczuciu bycia patriotą, czy bycia patriotą e, na co dzień, poprzez płacenie podatków, kasowanie biletów w, w autobusie czy, czy tramwaju, czy nawet dbaniu o środowisko naturalne. Poczucie przynależności do społeczności lokalnej, tak jak tutaj mówimy, do tej małej ojczyzny, stąd ta, ta definicja małej ojczyzny, a później ojczyzny, e, jest czymś bardzo ważnym, bo najpierw trzeba czuć, poczu-, trzeba czuć e, się częścią tej, tej małej społeczności, żeby potem na przykład czuć się Polakiem.
Nie zawsze trzeba znać od początku do końca historię kraju, żeby czuć się patriotą. Wystarczy, że potrafimy komuś polecić jakieś piękne miejsce, Gdzie się udać, że potrafimy powiedzieć o jakiejś ważnej postaci, swojej na przykład ulubionej, odpowiedzieć dlaczego, no i rozpoznać nie tylko pieśni, ale też tych artystów, którzy współcześnie nawiązują do, do wydarzeń, które się wokół nas rozgrywają.
Kultura to najlepszy sposób na integrację. Wiedzą to dzieci, które zobaczyły przedstawienie Pan Twardowski, ale bajka w wykonaniu baletu dworskiego Cracovia Danza. Weronika Górnicka, koordynatorka projektu z ROPS-u, podkreśla, że młodzi i sztuka to doskonałe połączenie.
Mamy dzieci tak naprawdę z bardzo wielu zakątków województwa. Mamy bardzo dużo, bardzo dużą grupę ze Świebodzina, ze Słubic, z Kargowej, z Sulechowa, bardzo dużo szkół z Gorzowa, Świetlica z Drezdenka i także rodziny ukraińskie, które otrzymują wsparcie w Centrum Migranta. Ten feedback jest naprawdę rewelacyjny. Dzieci w grudniu wyjechały z teatru zachwycone, więc stwierdziliśmy, że może warto kontynuować, może warto spróbować tym razem elementu troszkę innego, czyli muzycznego i tutaj widzę po tych emocjach, które są, że wszyscy są naprawdę pozytywnie nastawieni. Z tego co wiem, niektóre są w Filharmonii po raz pierwszy, więc myślę, że to też jest gigantyczne przeżycie, zwłaszcza że dzisiaj będzie nas tutaj prawie pięćset osób, więc to jest naprawdę bardzo duża grupa. Dzieci są bardzo podekscytowane i myślę, że już się naprawdę nie mogą tego doczekać, aż się zacznie. Mamy przedstawienie pana Twardowskiego w Filharmonii w czerwcu, mamy w Dzień Dziecka przedstawienie w teatrze. Ten element jest tak naprawdę takim elementem integracyjnym, żeby też dzieciom polskim i ukraińskim przybliżyć trochę kulturę, historię, legendę Polski. Taką naprawdę jedną z najbardziej znanych, bo jednak pan Twardowski jest bardzo zakorzeniony w kulturze, więc mamy nadzieję, że to będzie bardzo trafny wybór.
Zakład Gospodarki Mieszkaniowej otrzymał z elektrociepłowni P G E nieciekawe informacje. Dostawca poinformował odbiorców ciepła sieciowego dla miasta Gorzowa o wprowadzeniu kolejnych podwyżek taryf ciepła.
Dla mieszkańców to przykra wiadomość, nie tylko zresztą dla mieszkańców, bo te podwyżki cen ciepła, one też dotyczą wszystkich miejskich instytucji, wszystkich placówek kulturalnych, wszystkich placówek oświatowych, społecznych. Taki wzrost kilkunastoprocentowy kosztów, który nastąpi w maju, no to już jest, to są kolejne pieniądze, które trzeba będzie wygospodarować w, w budżecie, no ale najbardziej też ucierpią mieszkańcy, bo oni już odczuwają te wcześniejsze podwyżki. My staramy się mieszkańców poinformować, że nie mamy na to żadnego wpływu, bo te ceny dyktuje P G E i tak samo w tym przypadku było, że po prostu oznajmiono nam, że podwyżka nastąpi od pierwszego maja i Zakład Gospodarki Mieszkaniowej, który administruje miejskimi budynkami, miejskimi mieszkaniami. Nie ma innego wyjścia, tylko zastosować się do tego polecenia. No, mówimy też o tym, że to jest przykra sytuacja, bo te podwyżki od ubiegłego roku wzrosły już prawie dwieście procent. To są, to jest skala ogromna. Cena za ogrzewanie wynosiła wcześniej trzydzieści złotych, teraz przekroczyła dziewięćdziesiąt, więc to naprawdę mieszkańcy to odczuwają, wszyscy to odczujemy. Jest to dla nas sytuacja zaskakująca, bo wcześniej mowa była o tym, że w maju te podwyżki nie nastąpią, że ceny zostaną wręcz obniżone. Próbujemy to wyjaśnić, jaka jest tego przyczyna, natomiast no, na dzisiaj zostaliśmy postawieni przed faktem dokonanym i nie ma innego wyjścia, jak poinformować mieszkańców i wszystkie nasze instytucje o tym, że po prostu ceny ciepła będą większe.
Dziękuję za uwagę. Na następne informacje Telewizji Gorzów zapraszam jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.